Witam, pozdrawiam. Dzisiaj przedstawimy sobie mały modelarz, oba wydania O R P CONRAD. Akurat tak mi się udało kupić. No ten, nie spodziewałem się, że on taki przyjdzie. Na Allegro dziesięć złotych mi skusiła cena, tanio. Dlatego dałem dwadzieścia pięć, ale to nie jest oryginał, ale tutaj widzę, ktoś sobie zeskanował i skan sprzedawał, ale dobrze, że chociaż jest kartonowy, że nie ma po prostu, że to nie jest zwykły taki wydruk papierkowy, nie? To mówię, a nie będę tego reklamował. <clears throat> Lekki Krążownik O R P CONRAD. To jest akurat mamy wydanie y, numer osiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. A tutaj mamy dziesięć lat później numer jeden i dwa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Tu mamy numer pojedynczy, a tu się ukazał pod numerze podwójnym. Może najpierw pokażę ten oryginał. Tutaj mamy zdjęcie modelu wykonanego przez autora Krzysztofa Wolbeka. Tutaj mamy jak zrobić szkielet. Oczywiście ja będę robił go do linii wodnej. Tu mamy całe opracowanie, wszystko jak się budować. Tu kominy mamy. Miałem, go, miałem oba okręty sklejone, obie wydania w latach dziewięćdziesiątych. Także tego będę przerabiał na Dragona. Ten, ten pierwsze wydanie, bo pierwszy był u nas Dragon. No a Konrada mam, dostaliśmy przez to, że yy, zatopiono Dragona. <clears throat> Bo CONRAD miał być w ogóle wycofany całkowicie ze służby, ale Polacy poprosili Anglików, żeby w miejsce Dragona dali nam Konrada. No i też, też tak zrobili, dostaliśmy Konrada, ale CONRAD już to już tak można powiedzieć nie zdziałał tyle co yy, Dragon. Widzicie, stary już karton, popękany, ale może tak były. Niektóre wydania tak były, że były popękane, pamiętam, w latach dziewięćdziesiątych. Także tego będę robił na Dragona. Fajne, ciekawe malowanie, podoba mi się ten żółty kolor. Żółto-brązowo. Miałem te wydanie malowane. Miałem oba w ogóle sklejone. Tu mam szkielet. No tutaj jest, widzę szkielet na wkładkę, to będę musiał kombinować inaczej, żeby go zrobić do linii wodnej. Także nie będę w całości go <clears throat> wycinał, tylko wytnę sobie tutaj, przetnę. A tą wkładkę sobie z, chyba... Aha, to jest, czyli ta wkładka jest w ten sposób. Dobra, to się wykombinujemy. Jakoś to wykombinujemy sobie. Mamy opis. I tu mamy rzut. Rysunek.
Jak budować, gdzie jakie numery mają iść. Także model jest prosty, bo ja go kleiłem. No to właśnie trafił mi się taki model, właśnie też mi się właśnie zdziwiłem, że nie jest to oryginał, ale mam O R P CONRAD. Po prostu taki, no ale dziesięć złotych. Ale gdyby to było wszystko na tych kartkach, no to bym go zareklamował, to bym zrobił reklamację. No ale że akurat jeżeli chodzi o, o to, to jest karton. To jest nadruk normalnie na kartonie. Także sobie go zlakierujemy i tu widzimy już inne malowanie, bo to jest niebiesko-szaro, takie czarnawe, a tam było żółto-brązowe, szarawe, także będą dwa. Tego będę robił oryginalnego Konrada, a te starsze wydanie to sobie przerobimy na to sobie przerobimy na Dragona. Zobaczcie, jakie pontoniki proste. Wyciąć tylko i wkleić. Takie proste. Proste, zwykły wydruk taki. Nie ma takich, żeby osobno to wyciąć, osobno to, żeby było normalne pontony. No zobaczymy. <clears throat> No ale jest. Jest model do sklejenia. No tutaj widzę, że nawet komuś się wydrukowało podwójne. Aha, bo tutaj jest skreślone, bo to się pomylił się chyba. No ale ważne, że jest to na kartonie, a nie na jest to na kartonie, a nie na zwykłym papierze. Bo przynajmniej, bo tak bym to zareklamował, nie? Ale sobie myślę, na kartonie jest to tam dziesięć złotych, to tam, o, tu mamy takie. I tu mamy cały rzut okręta. Także będę kleił oba modele. Także będę kleił i Dragona, i Konrada, dlatego sobie kupiłem dwa wydania, oba, które się ukazały z mojego modelarza. Także bardzo lubię te modele z mojego modelarza, dlatego postanowiłem, że będę miał małego modelarza, bo wiem, że Dragona czy Konrada, nie pamiętam teraz, wydało wydawnictwo G P M w skali jeden dwieście, no ale ja tradycję chcę trzymać i chcę sobie zrobić z małego modelarza, ponieważ w latach dziewięćdziesiątych to przeważnie wszystkie modele miałem z małego modelarza zrobione, także elegancko. Także będę miał oba wydania sklejone. Także, także widzicie tutaj ten starszy będzie miał, widzicie, takie malowanie żółte.
Żółto-brązowo, a nie tak jak tamten niebieskie. No postanowiłem też y, pokazać oba w jednym filmiku, nie osobno, dlatego że jak se skleję pokład, znaczy nie pokład, tylko jak będę kleił Warszawę, to skleję sobie pokład Dragona, żeby go po prostu zmierzyć, bo tak jak wspomniałem, yy, on będzie razem z okrętami podwodnymi na dioramie. Także muszę po prostu pierw zrobić sobie kadłub Dragona. Tylko po to mieć ten kadłub chcę, dlatego że muszę sobie wymierzyć go, długość kadłuba wymierzyć, bo to chodzi najwięcej o długość, i zrobić sobie podstawkę pod dioramę morską. Tutaj widzimy, mamy burtę żółto-brązowo-szarą, ale pokład jest taki blady, taki szary, nie? A tutaj mamy pokład deskowy, nie? To jest pokład taki deskowy. Tutaj mamy pokład taki deskowy. O, to będzie tutaj. <clears throat> O, widzicie, ten pokład taki deskowy tu jest, drewniany, drewniano podobny. Proszę zobaczyć. A jaki jest tutaj? Szarawy, taki błękitny, taki blady szary. Także ja, tak jak wspomniałem, miałem oba modele sklejone w latach dziewięćdziesiątych. Także będę miał Konrada w tym malowaniu, a Dragona w tym malowaniu. Oczywiście będę dokleił to, będę się musiał przypatrzyć książką, bo książkę też specjalnie kupiłem, żeby po prostu jest różnica, bo miałem sklejony oba też okręty w skali jeden czterysta oryginalne. Także jest trochę różnicy, choć yy, wiem, że jeden z nich miał zrzutnie bomb głębinowych, drugi nie miał. Także to będzie różnica. Także wiem, że z takimi drobnymi detalami on, okręty były może być identyczne, tylko takimi drobnymi detalami tam się coś różniło, nie? A tak one są identyczne, te Konrad i Dragon. Dobra, to tyle. No chciałem tylko pokazać i biorę się do klejenia tego groma w końcu, nie? To na razie, cześć.